Witajcie w kolejnym czytaniu na moim kanale. Będzie to czytanie na sprawy materialne, sprawy finansowe. Ogólnie mówiąc, czytanie na pracę. Czytanie na miłość już jest na moim kanale, a więc przyszedł czas na czytanie na pracę. I to czytanie będzie w tej samej formie jak czytanie na miłość, czyli wybierz grupkę kart. Ja już przechodzę do jedynek. Czasówka będzie w komentarzu pod tym czytaniem, a więc tam możecie sobie od razu wybrać swoją liczbę. Przypominam, że czytanie jest ogólne, nie z każdym może rezonować. I po prostu przechodzę do czytania. Dla jedynek, praca, sprawy finansowe. Co było? No, w przeszłości dla jedynek nie najlepiej, jeśli chodzi o sprawy finansowe, bo coś tutaj przeżywaliście, być może utratę pracy, być może problemy w pracy, być może brak tej pracy wręcz, lub być może było, macie pracę albo tej pracy mniej. Co w teraźniejszości? No i tutaj chyba była jakaś utrata jednak. Zobaczymy, co na przyszłość się nam pokaże. Karta świata, ok. Moi drodzy, czyli tak. Dla jedynek, co dla jedynek? Utrata pracy, brak tej pracy po prostu, być może już dłuższy czas tej pracy nie ma, a i to Was męczy. Są wydatki, są jakby pieniądze są potrzebne na wszelkiego rodzaju wydatki, a tych pieniędzy nie ma. I teraz jesteście właśnie w takim trybie oszczędzania wręcz. A więc tryb oszczędzania, jakoś pomału dochodzicie do siebie.
Sytuacja była dla Was ciężka, aczkolwiek teraz jest już trochę lepiej. Na ten czas się pokazuje i wychodzicie w karcie świata, czyli koniec problemów i zamykacie za sobą brak pracy i otwierają się przed Wami nowe drzwi, które Wam tą pracę dadzą. Być może niektórzy z Was myślą o wyjeździe za granicę. Jeśli dłużej już od dłuższego czasu były u Was problemy finansowe, wieczne oszczędzanie, wieczny brak pieniądza, wiecznie niewystarczająco, wiecznie zawsze brakowało, bo tak to się tak rysuje i przez to psychicznie było to dla Was obciążeniem, to teraz dobrze się to zapowiada dla Was z kartą świata, czyli z kartą wyjścia, zostawienia ze sobą wszelkich tego obciążenia psychicznego i tych problemów finansowych, czyli pójście ku dobremu. A więc dobra jest dla Was prognoza wyjścia z tej niefajnej energii. I tak to wygląda, moi drodzy. Jeśli ktoś myśli o wyjeździe za granicę, to ten wyjazd właśnie do skutku dojdzie. Albo wy gdzieś wyjedziecie. W każdym razie podejmijcie konkretne kroki, żeby z tej sytuacji wyjść, bo to już jest dla Was po prostu nie do zniesienia wręcz. Jest tutaj jednak zubożenie, czy mogą być jakieś problemy finansowe przez to. Być może trzeba oszczędzać bardziej niż zwykle. I być może właśnie pojawiają się jakieś problemy finansowe i wy z tej energii wyjdziecie po prostu. Zrobicie coś, żeby tą sytuację poprawić i będą tu wszelkiego rodzaju oferty, przeglądanie ofert online, szukanie tej pracy, wyjście po prostu po to, żeby tą pracę znaleźć i prognoza na tą pracę, na znalezienie tej pracy jest dobra. A więc jak najbardziej otworzyć się, szukać, bo warto i jest to dobrą prognozą dla Was. Więc taka prognoza dla jedynek. I przejdziemy do dwójek. Co dla dwójek? Już patrzymy, co dla dwójek.
Dwójki. Tutaj w przyszłości. Co w przyszłości w sprawach finansowych? Co w przyszłości, jeśli chodzi o pracę? No, dla dwójek nie wygląda to źle. W przyszłości nie było tutaj żadnych problemów finansowych, a wręcz bym powiedział, że u większości przypływ jakiejś gotówki. Być może nawet jakaś podwyżka, jakaś promocja. Co w tym momencie dla dwójek? Dla niektórych może też być urlop macierzyński. Być może w pracy, czyli niektórzy być może poszli na taki urlop macierzyński, jeśli chodzi o pracę. W teraźniejszości mamy królową buław, czyli jakby jest energia, jest działanie, jest praca, praca, która zadowala, praca, która daje spełnienie, praca, która daje pewność siebie. I co w przyszłości? Karta wieża, czyli czeka Was jakaś zmiana. Mimo wszystko. I teraz tak. Dla dwójek nie wygląda to najgorzej. Być może niektórzy z Was wracają właśnie po jakimś urlopie do pracy. Urlop macierzyński by się tu rysował. Dla innych zaś jakaś promocja, jakaś podwyżka, przypływ gotówki, spełnienie takie i jakby nie widać tu żadnych problemów finansowych. Na teraźniejszość też nie. Dalej jest to praca, która jest dla Was satysfakcjonująca, która daje Wam spełnienie, pewność siebie, praca, do której macie ochotę iść, jednak w przyszłości rysuje się jakaś zmiana. I może być tak, że wydarzy się coś zupełnie niespodziewanego, czyli że Czyli, że w sprawach w pracy będą się działy rzeczy, których się nie spodziewacie, lub bardziej mam wrażenie jednak, że to wy postanowicie coś zmienić. Czyli mam wrażenie, że już to jest praca, w której pracujecie parę ładnych lat i spełniacie się, ale przy tej królowej buław mam wrażenie, że chcecie iść dalej i że jakby nie zostaniecie w tym miejscu na długo. Czyli w przyszłości nie mieliście większych problemów z znalezieniem pracy, z pracą, a gdzieś dążycie do tego rozwoju mimo wszystko i tak może być, że nie wysiedzicie w jednej pracy za długo, czyli że lubicie zmianę, lubicie, jak to się mówi, wyzwania i gdzie możecie, tam zmieniacie, idziecie do przodu, wzrastacie i rozwijacie się, czyli przy tej wieży bardziej jest to pozytywna zmiana niż negatywna zmiana. Przy tej królowej buław. A więc ciągłe dążenie do czegoś nowego. Taki niedosyt dla dwójek. Tak to wygląda. A co dla trójek? Już patrzymy, co dla trójek. W przyszłości jakaś nerwowa sytuacja, czyli coś się działo, by jakieś tymczasowe problemy i bardziej problemy w pracy niż brak tej pracy. Co na teraz? Teraz jest ruch do przodu, czyli pójście naprzód, zostawienie ze sobą tej sytuacji, która była niefajna. Co na przyszłość?
Czwórka monet. A więc, moi drodzy, był jakiś niefajny czas, być może w pracy, być może w pracy działo się najlepiej, przez to postanowiliście tę pracę zmienić lub odejść po prostu. Odejść z tej pracy i teraz może być tak, że jesteście w sytuacji bez pracy, czyli było to świadome odejście z pracy i teraz jakby jest to zubożenie tymczasowe, czyli jesteście w fazie szukania nowej pracy. Bo jakieś działanie tu z waszej strony poszło, czyli wy świadomie coś zmieniliście. Być może niektórzy z powodu jakiegoś wyjazdu lub czegoś, co musieli zrobić, stracili tą pracę. Bo na przykład, nie wiem, nie dostali wolnego, nie dostali urlopu. I niestety sami musieli jakby odejść. Może też być tak, że niektórzy z Was chcieli zmienić pracę na nową i podjęli jakąś ryzykowną decyzję, aczkolwiek nie jest tak fajnie, jak Wam się wydawało, że będzie. Być może jest to przez to, że jest to coś nowego dla Was i jeszcze musicie się do tego przyzwyczaić. Może też być tak, że odeszliście z jakiejś pracy, by pójść do jakiejś nowej, a ta nowa na przykład jednak nie udała się. Czyli nie było tego przyjęcia tej nowej pracy, bo chcieliście jakby zmienić kierunek i podjęliście jakieś gwałtowne działanie i nie było one jakby dość dobre dla Was, bo teraz jesteście w tej czwórce monet, czyli jednak są tu jakieś braki. Być może jest to tymczasowa sytuacja. Jeśli byście dostali nową pracę, która Was jednak finansowo nie dla Was tak korzystna, jak się wydawała na początku. Być może jest to dopiero etap początkowy, przez to te finanse nie są tak duże, jakbyście oczekiwali. Albo zmieniliście pracę, bo Bo macie jakiś konkretny cel, na który chcecie oszczędzać i być może była dobra zmiana dla Was pozytywna i teraz jest to zbieranie na konkretny cel, który macie. Więc tak to wygląda dla Was. Mam nadzieję, że czytanie Wam się spodobało. Jeśli tak jest, to zachęcam Was do zostawienia reakcji i zapraszam Was do kolejnych filmów na moim kanale.